Co czuje manifestowana osoba? Czy osoba, o której myślisz, odbiera te Twoje myśli? To są bardzo często zadawane przez Was pytania, dlatego postaram się dziś udzielić na nie odpowiedzi. Witam Cię serdecznie na kanale Wykreuj swoje życie. Ja jestem Barbara i razem z Aleksandrą tworzymy ten kanał, na którym rozmawiamy o manifestowaniu pragnień i pokazujemy, że każde pragnienie, jakie masz, możesz przenieść z tego świata marzeń w ten prawdziwy świat, w ten realny świat 3D. Zanim przejdziemy do dzisiejszego odcinka, to jeśli jeszcze nie jesteś na naszej grupie na Facebooku albo na naszym Instagramie, czy nie śledzisz naszego TikToka, to zachęcam Cię do obserwacji naszych profili, ponieważ mamy tam masę motywujących filmików, ale są też posty z sukcesami naszych klientów. Możesz skorzystać również z naszej strony internetowej, gdzie jest masę już przygotowanych produktów takich jak kursy, wyzwania, wykłady szkoleniowe. Są specjalnie przygotowywane dla Ciebie medytacje spersonalizowane, subliminale, także naprawdę warto zaglądać i śledzić naszą stronę internetową. A jeśli chcesz dostawać więcej treści, to możesz dołączyć do grona osób, które wspierają nasz kanał. Tam na dole jest taki przycisk i tym sposobem dołączysz do tej społeczności. Żyjąc w świecie 3D, my jesteśmy ograniczeni przez nasze zmysły, dlatego nie jesteśmy w stanie zobaczyć tego świata energii, tego, że nie ma żadnego oddzielenia. My postrzegamy ten świat 3D jako odrębny od nas, tak? Widzimy właśnie, postrzegamy to oddzielenie. Natomiast w świecie energii nie ma żadnego oddzielenia. Wszystko jest ze sobą połączone. A więc kiedy my o czymś myślimy, to nasze myśli, będące energią, docierają na określonej częstotliwości, lecą do nadawcy. Zawsze ta myśl, to co tworzymy w swojej głowie, zostaje w polu energii, w świecie energii i zostaje połączone z tymi energiami, które właśnie są na tej samej częstotliwości. Ale jeśli nasza myśl jest skupiona i skoncentrowana na określonej osobie, to Ty jesteś takim nadajnikiem, a ta osoba jest odbiornikiem, tak? Czyli odbiera Twoje myśli. Tylko ważne jest zrozumienie tego, że te myśli najpierw docierają właśnie na tym poziomie podświadomym do tego nadawcy. I każda taka myśl, można byłoby ją przyrównać do takiej iskry. To są takie iskry, które lecą i tam gdzieś się rozpalają. I one mogą się rozpalić do wielkiego płomienia wtedy, kiedy nie ma w tej osobie oporu, tak? Ani w tobie nie ma oporu pod postacią właśnie na przykład wcześniejszych historii. Odniosę się tutaj do manifestowania SP.
Bo często właśnie ten temat Was bardzo interesuje i manifestujecie byłych partnerów, za którymi stoi określona historia. Historia Waszego związku, ale również wersja tej osoby, którą Wy ciągle utrzymujecie w swoim umyśle. I ta cała historia tworzy pewnego rodzaju opór, tak? Opór do tego, że ta osoba potrzebuje płomienia, żeby rozpalić tę pojedynczą iskrę. Ponieważ zobaczcie, na pewno mieliście już nieraz takie doświadczenie, kiedy pomyśleliście o czym, czy o jakiejś tam osobie, którą na przykład dawno nie widzieliście, to nagle dziwnym zbiegiem okoliczności ta osoba gdzieś tam pojawia się w waszym życiu. Nagle gdzieś ją spotykacie, albo do was dzwoni, albo ktoś o niej rozmawia z tobą, więc to jest ta iskra, która rozpaliła ten płomień i tak naprawdę w tym umyśle podświadomym, zmuszając tą osobę do pojawienia się w twojej przestrzeni. Czyli ona podejmuje decyzję i na przykład jedzie gdzieś do jakiegoś sklepu, w którym akurat jesteś ty i tak to się dzieje. Tutaj nie ma żadnego oporu. To jest iskra, która poszła, ona nie napotkała na żaden opór, więc tego ty możesz doświadczyć bardzo szybko. Natomiast osobę, którą my manifestujemy, to ten opór jest zarówno w niej, jak i w tobie. Dlatego te iskry, które ty wysyłasz pod postacią właśnie myśli, żeby rozpalić ten płomień, to muszą być te iskry bardzo, że tak powiem, czy te myśli bardzo zintensyfikowane. Dlatego wtedy wybieramy afirmowanie i powtarzamy te afirmacje, powtarzamy, powtarzamy, aby w tym umyśle podświadomym jakby usunąć ten opór, aby ta iskra mogła rozpalić ten płomień. I teraz, kiedy my myślimy o tej osobie, bombardujemy ją tymi naszymi myślami, to w tej osobie, właściwie w jej umyśle podświadomym zaczynają się dokonywać pewne zmiany. Zaczyna się usuwać opór i ten opór zaczyna usuwać się również w Twoim umyśle podświadomym, bo Twoja podświadomość również zaczyna być bombardowana nowymi myślami. I w tamtej osobie na poziomie podświadomym zaczynają pojawiać się pewne zmiany i te zmiany mogą wyglądać właśnie w taki sposób, że na przykład ta osoba idzie w jakieś miejsce, gdzie słyszy piosenkę na przykład, która jest z Wami powiązana, albo idzie w jakieś miejsce, spotyka kogoś, kto nagle o Tobie mówi, gdzieś tam po prostu cały jakby wydawałoby się świat 3D pokazuje jej albo naprowadza ją na myśli o Tobie. Albo kiedy Ty ciągle tak rozwijasz te myśli, afirmujesz i afirmujesz, to w tej osobie, w tej umyśle podświadomym pojawia się nagle myśl o tobie, zaczyna za tobą tęsknić, Zaczyna o tobie rozmyślać i wtedy, dopiero wtedy, kiedy ty jesteś zdeterminowany do tego, żeby zamanifestować tą osobę, żeby w twoim życiu przejawiła się ta osoba właśnie w takiej wersji, jakiej chcesz i utrzymujesz cały czas tą nową historię i tą nową jego wersję, to w tej osobie zaczyna się dokonywać zmiana, tak? I wtedy dzieją się właśnie te wszystkie zbiegi okoliczności, czy zaczynają się dokonywać właśnie te materializacje w tym świecie 3D tego, czego pragniesz. Nagle ta osoba się odzywa, dzwoni do ciebie, albo właśnie niby przypadkiem gdzieś tam się spotykacie i z tego zaczyna tworzyć się wasza nowa historia. Dlatego tak ważne jest to, kiedy my zaczynamy manifestować konkretną osobę, żeby trzymać się tych myśli, tych nowych myśli, które zaczynasz snuć, tego nowego postrzegania tej osoby, aby się nie chwiać, bo za każdym razem, kiedy ty zaczynasz zmieniać zdanie i zaczynasz wątpić i zaczynasz kombinować, czy w ogóle to ma sens, czy to w ogóle działa, czy ta osoba w ogóle do ciebie powróci, to w tej osobie te iskry jakby znowu gasną, więc trzeba być tutaj konsekwentnym, trzeba być wytrwałym i trzeba być systematycznym w utrzymywaniu tej nowej wersji swojej historii i tego nowego postrzegania tej osoby. A więc to nie jest też tak, że ta osoba w tym momencie, kiedy ty myślisz jakieś tam konkretne słowa, to ona akurat w tym momencie dokładnie myśli to samo. To chcę wyjaśnić, bo często nam zadajecie właśnie takie pytania. To nie do końca tak jest. Może tak być, jeśli nie ma oporu, może być i ta, wiesz, to twoje skupienie jest tak intensywne, to może tak być, że nagle w tym samym momencie, kiedy ty myślisz o niej, to ta osoba nagle zaczyna o tobie myśleć, gdzieś do głowy przyjdzie jej właśnie myśl o tobie. Ale najważniejsze jest zrozumienie tego, że te twoje myśli nie giną, one docierają do nadawcy, więc to ma naprawdę sens, jeśli chcesz zamanifestować konkretną osobę, utrzymywanie tych myśli na wodzy i kierowanie tych myśli, których chcesz doświadczyć. Niejednokrotnie być może ktoś z Was już doświadczył tego na swojej własnej skórze, kiedy przychodzi, tak? My takich historii sukcesu mamy naprawdę dużo, kiedy mówicie nam, że odezwał się mój SP, przyszedł do mnie i on mówi dokładnie to, co ja afirmowałam, mówi moimi afirmacjami. No właśnie tak się dzieje, ponieważ te iskry tam płoną i te iskry to są takie zapisy na taśmie. Tam gdzieś się to wszystko koduje i on potem przychodzi, czy ona przychodzi i nagle okazuje się, że mówi dokładnie to, Co Ty chciałaś usłyszeć. A więc, kochani, mam nadzieję, że ten odcinek był pomocny, że rozjaśniłam trochę te Wasze rozważania i zastanawianie się nad tym, co czuję i czy czuję. Tak, czuję, odbiera zawsze. Zawsze odbiera, tylko tak jak powiedziałam, trzeba być konsekwentnym, trzeba sprawić, aby zapłonął płomień, wysyłać te iskry, niech płonie płomień i wtedy doświadczasz właśnie spełnienia swojego pragnienia, doświadczasz zamanifestowania tego, czego chcesz w swoim życiu. Jeśli Ci się podobało, polajkuj, zasubskrybuj, zostaw jakiś komentarz. Niech te nasze filmiki docierają do jak największej liczby osób po to, aby mogły cieszyć się życiem spełnionym i manifestować swoje życie na własnych zasadach. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.